Wspomniał pan o Szymusiu czy Szymonie Hołowni. Ma pan jakąś refleksję związaną z tymi jego opowieściami o zamachu stanu?
Będę go bronił. On jest zwyczajnie głupkowaty.
No wie pan, to jest druga osoba w państwie, marszałek Sejmu. Także sprawa jest poważna.
Czy ktoś, kto jest w stanie bądź już organizuje zamach stanu, zaproponowałby współudział Hołowni? Przecież jest jasne, że Hołownia nawet tajemnicy nie będzie umiał utrzymać.
Jednym z głównych dostarczycieli gazu skroplonego do Unii Europejskiej jest Katar.
Mhm.
I nagle Unia Europejska wpadła na pomysł, że Katar musi udowodnić, że będzie również wprowadzał program zeroemisyjności.
Debile z Unii Europejskiej, przedstudiujcie geografię. Nie da się na pustyni zastosować zrównoważonego rozwoju według tej instrukcji, którą napisała Unia Europejska na swoim terenie.
Im bardziej patrzę na różnych eurokratów, tym bardziej przypominają mi się te stare dziady z komunistycznej partii sowieckiej.
Układ marksistowski polega na tym, że moja odpowiedzialność nie jest wobec narodu, tylko wobec partii. Więc Urszula działa w interesie biurokratów unijnych i to jest jej interes, a nie leży w ich interesie karanie samych siebie.